A tak wygląda ogród w Diani Sea Lodge. Znajdziemy w nim baobaby, całkiem okazałe. Jeszcze kolejny jest przy jadalni. Są dwa takie kompleksy, to są chyba apartamenty wielorodzinne. Przynajmniej tak się prezentują na bookingu. Oraz mnóstwo takich domków. Mieszkamy tam. No i co jakiś czas spotkamy małpę. Dochodzimy do lobby hotelowego.
Znajdziemy kilka sklepów z podstawowymi produktami, natomiast nie ma produktów spożywczych. Czytelnia oraz sala telewizyjna, w której obecnie można oglądać mecze. Sala jest klimatyzowana i są bardzo wygodne fotele. Stół do bilarda, bar. I tak wygląda restauracja. Koty są stałymi mieszkańcami hotelu, są nawet tutaj dokarmiane. Jumbo.
Good.
Very good, thank you. Tak wygląda basen hotelowy. W basenie hotelowym jest słona woda. Codziennie rano jest czyszczony. No i cała masa leżaków wśród palm. Front hotelu jest chroniony, także beach boysi nas nie atakują do linii trawnika. Poza linią trawnika już się zaczynają interesy. No i tak to wygląda One Two Trip. Dzisiaj ocean jest bardzo spokojny, natomiast zazwyczaj są fale i wieje delikatna bryza. Ale tak jak widzicie, leżaki są wolne. Trzeba uważać, żeby kokos nie spadł Wam na głowę. Natomiast jest tutaj ogrodnik, który codziennie ścina kokosy i liście te, które mogą spaść. No i macie okazję świeżego kokosa spróbować za drobnym napiwkiem. Ale nie jest on zawsze wymagany.
Zaraz przy plaży mamy również takie miejsce na lunch, gdzie jest serwowana pizza, frytki, hamburgery, cheeseburgery, samosa, no i kilka takich lekkich potraw lunchowych. Bar all inclusive, otwarte od 11 do północy, więc całkiem długo. No i mamy all inclusive bar, trunki safari, wódka, gin, rum i whisky. No i cash bar. Oczywiście w all inclusive mamy również białe, czerwone wino oraz piwko. No całkiem spoko smakuje. Toaleta. I co ciekawe, tutaj w toalecie przy plaży jest słodka woda w kranach i w prysznicu, natomiast w pokoju jest słona woda. W Diani Sea Lodge można również skorzystać ze spa. Jest oferta masaży. Jest tutaj też takie otwarte lobby, w którym jest całkiem chłodno. Można pograć dodatkowo w ping-ponga oraz tak jak widzicie szachy, chociaż nie widziałem, żeby ktoś grał w szachy. No i rzutki. Można jeszcze sobie zagrać w minigolfa. Oraz na przodzie hotelu jest kort tenisowy, co prawda asfaltowy. A wczoraj widzieliśmy chłopaków, jak grali, także jak ktoś jest fanem, to można skorzystać. No i tak to wygląda. Diani Sea Lodge 2022. One two trip. A tak wygląda nasz pokój. Klimatyzacja, łóżko z moskitierą, telewizor, zestaw do parzenia kawy oraz herbaty, lodóweczka, szafa z sejfem, miejsce do robienia make-upu, kabinka walk-in, no i WC. No i tak to wygląda. W kranie jest słona woda, więc bateria wygląda średnio, ale to z racji tego, że cały czas leci sól. Ale generalnie jest ok, nam wystarcza, nam pasuje. Polecamy.
Diani Sea Lodge, One two trip. No i trzeba uważać z otwartymi drzwiami od pokoju, no bo może wskoczyć jakaś małpka i porwać wam coś ważnego. Na przykład jedzenie. Zazwyczaj jedzenie. Z takich ciekawych rzeczy my jesteśmy w pokoju 84 i w pokoju całkiem dobrze chodzi nam internet. Zwracamy na to uwagę, ponieważ w informacji od hotelu była zaznaczona strefa dobrego internetu, czyli lobby i tak dalej. A my w pokoju mamy całkiem spoko net, że nawet z CDA idzie obejrzeć jakiś film na wieczór do snu. Tak, z Diani Sea Lodge plusy i minusy. Plusem jest to, że naprawdę fajnie jest hotel położony. Jest jedno z fajniejszych zejść na plażę. Będąc tutaj pod parasolkami, czujesz się tak, jakbyś była na plaży, był na plaży. No i masz całą infrastrukturę za sobą. Także to jest całkiem spoko. A minusy? Minusy to beach boysi, ale beach boysi są tak naprawdę na całym wybrzeżu Diani. No i to wygląda tak, że jak wyjdziesz sobie po prostu pochodzić po plaży, to zawsze ktoś się do ciebie przyczepi i będzie za tobą chodził i chciał, żebyś coś kupił, kupiła. No i nam to się tutaj średnio podoba. Ocean jest piękny, no ale jak ktoś cały czas za tobą łazi, cię dusi, żebyś coś kupiła, kupił, albo się umówił z nimi na wycieczkę i tak dalej, no to już nie do końca jest fajne. Hotel jest strzeżony, także jak jesteście tutaj po stronie trawiastej, no to nikt się do was nie przyczepi. Pora lunchowa. Okej, Suahili kuchnia nie jest jakaś rewelacyjna, przynajmniej nie tutaj. Nie słyszeliśmy, żeby gdzieś tam porywała, natomiast jest parę dań Suahili, które jak najbardziej polecamy spróbować. Oprócz tego dziwię się, że to mówię w Afryce, ale jest całkiem dobra pizza, całkiem dobre frytki i samosa tak samo jest całkiem spoko. Jeżeli chodzi o drinki, no to jest ich też cały szeroki wybór i tak naprawdę warto sobie ich popróbować. O, dla mnie najlepszy ciemny rum z sokiem pomarańczowym, ale ja ogólnie jestem fanem rumu, także jest to trochę subiektywna ocena. Jeżeli chodzi o kolację, co jakiś czas mamy kolację tutaj w ogrodzie, co jakiś czas są wewnątrz, my bardziej wolimy wewnątrz. Natomiast te zewnętrzne mają fajny swój klimat, są to takie kolacje przy świecach, także jest całkiem romantycznie.
A kolejny plus Diani Sea Lodge to te palmy kokosowe. Jest tu taki coconut guy, fajny ogrodnik, który wspina się na te palmy, ściąga kokosy i możecie sobie takiego kokosa prosto od niego zamówić za drobnym napiwkiem, naprawdę drobnym. On nie wymaga jakichś tam ogromnych pieniędzy, a czasami nawet nic nie dostaje i też jest uśmiechnięty, także całkiem spoko. Warto zostawić tipa w hotelu po sprzątaniu, no bo faktycznie jak sprawdzaliśmy, jakie są tu płace hotelowe, no to są one tragiczne. A strach mówić ile, natomiast warto zostawić dolara, czy 2 dolary, czy jakieś kenijskie szylingi, no bo dużo nie zbiedniejemy, no a tutaj oni dzięki temu żyją. To jest taki wyzysk na chwilę obecną i nie pilnuję tych płac minimalnych, też się dziwię, że to mówię, bo tak naprawdę w Polsce jestem przeciwnikiem płac minimalnych, natomiast tutaj one są tak dołowe, że naprawdę ciężko za nie wyżyć, patrząc na ceny w sklepach. A minusem Diani, ogólnie minusem tutaj wybrzeża jest to, że nie ma jakoś wielce rozwiniętej infrastruktury. Są jakieś knajpy, są jakieś puby, natomiast nie ma takiego typowego, bezpiecznego życia nocnego. Okej, ktoś może powiedzieć, nie no, są puby, można dojechać tuk-tukiem i tak dalej. No natomiast te puby nie wyglądają porywająco i to nie wiem, to nie jest nasz klimat do końca. Także kto co lubi. W hotelu w Diani są takie targi, można kupić pamiątki. No ceny w zależności od waszych umiejętności negocjacyjnych. No ale nie zabijają, także jest ok. Jeżeli chodzi o ceny w sklepach, no to tak jak mówiłem, Tusker, jedna puszka piwa półlitrowa kosztuje 200 kenijskich szylingów, także całkiem drogo. No i naprawdę, no cenowo w sklepach nie ma szału, nie? W sensie nie ma szału pod kątem taniości. No ale czy to chodzi o to, żeby coś kupować tanio w wakacje? Do zobaczenia. <laughs>